Jakby <laughs> gra...
Kto jest pierwszy?
Masz tego!
Shepard.
Hogaty.
Gokarta! Jak ja, ja jest czwarty?
A!
Face to face. Nie no, jak masz pięćdziesiąt czy tam któryś, to mo mogłeś.
Johnny!
Mogłeś.
No Zentorno mam, na przecenie wyczaiłem, jakiś chyba wczoraj czy przedwczoraj.
<laughs>
Mhm.
O kurczę, co to tam jest? Przejazd środkiem jakimś.
No.
O Jezus, taki niefajny.
Dobra.
Mm. I blokowanie stokowym autem nieprzerobionym.
O kurczę, co to było?
O kurde. No i fajnie. A tylko ja wypadłem?
Stój! Stój! No.
Hogaty?
Mm, tak mnie dopchnąłeś.
Are you there? Nie ma Hogatego z nami.
Hogaty? A może ma jakiś najazd?
Sprawdzam te ustawienia.
Ła.
A, okej.
Ale nie mam tego, nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
A co dalej ci laguje?
No, no, no.
No bo tu można wrócić.
Ale to jest długie.
Tu można wrócić?
No tak, tak. No z boku, widzisz? Jakie to ma przyspieszenie, rany boskie święte.
I tu można wrócić, okej.
A można, faktycznie.
Tylko nie wiem, czy...
Dobrze wiedzieć.
Nie...
Łe.
O, <laughs> o fuck.
Dobra, jestem jedno okrążenie do tyłu całe teraz.
<laughs> Jakby ja już nawet, ja puściłem w stary, ja, ja już puściłem w coś, a.
Au.
Nie.
Akurat pierwszego mogłeś puknąć.
Jedź, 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 jedź do niego, jedź do niego, jedź do niego, jesteś w stanie go pier... Dobrze? Dobrze?
Nie jest, nie jest, nie, ała, jest.
Jest! Tak, idealnie!
Dawaj go na łeb!
Paksik, idealnie!
No
Tak
Wal go na łeb!
jak?
jest!
No jak?
<laughs> Idealnie! Jezus, Paksik, kocham cię! Bo ja cię kocham! Elo!
Dzięki, że bardziej.
Bardzo proszę!
To jak mnie kochasz?
<coughs>
On przed całym checkpointem ściągnął, jak on tak mógł.
O, o, przeżyłem.
No i
Człowiek se
Ej!
kurwa, znowu na sam koniec.
ustawień nie może posprawdzać.
<laughs> Nie no, cię zostawię, cię zostawię.
Ja przeżyłem.
No to...
Ale wcześniej byłeś drugi!
<laughs> Drugi?
Nie no, wcześniej byłeś drugi, więc jakby... No tak, tak, oni się wywalili przecież wszyscy.
Byłeś, tak, tak, tak. Ja wróciłem, bo
A.
Nie.
Nawet nie wiedziałem.
Dobra.
Shepard powiedział, że można wracać, to wróciłem.
Aha. No dobra.
Elo!
O kur...
<laughs>
<laughs>
Ja nie wiem, co się dzieje po prostu, szczerze, czasami. Teraz.
Ajaj, o, ale i, i ja i Hogaty ten.
Tak.
Przeżyliśmy to.
A.
Przetrwaliśmy jakoś, to prawda.
Nie! O.
O, o, przepraszam.
Uj.
Ale boosta złapałem.
Jedźcie, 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 jedźcie.
Też doleci. Kurde,
Tak, no dole.
Nie, nie dolecę.
przeżyję.
Nie, doleciałem.
Jak mnie to
Okej.
Aj.
Okay. Dobra.
ścino.
Szybko, szybko, szybko!
Jezus Maria. Jeszcze pan to.
Może ustawienia sobie zmniejszyć na najmniejsze na razie.
Mm. Żeby to były najwyższe ustawiane.
<laughs> Ale, ale próbowałeś, próbowałeś.
No ale te blokady drogowe nie pomagają.
Widzisz? <laughs> Co ty robisz?
Ueee! Co jest?
Aż cię nie trafiłem <laughs> przez to.
<laughs> No, podbiło mnie gówno.
Czym on jedzie?
Go-kartem.
Nie.
Go-kartem.
O, ty go...
Wal tego go-karta na łeb!
Gokart jest silniejszy. Tak, gokart jest silniejszy.
Oho, jak rampę poleciałem.
Jezus Maria, jak wyleciał.
<laughs>
Gokart jest silniejszy od czego?
Widziałem to.
Od Panto.
Od Panto.
Normalnie to by już głowę stracił.
A tak to...
No to prawda. W Mafii też. W Mafii już by powtarzał wyścig.
Prawda.
Także...
Woo!
Co jest, to skacze?
O, siema.
Ty, słyszeliście, że Hogwarts Legacy za parę dni już będzie?
O, żyje. No siódmego.
No tak, mamy... Jest dzisiaj kampania na G dwa wystartowała i gr gram w reklamie.
Siódmego. Znaczy, przepraszam, dziesiątego. Kolejnej?
Um, tak, gram.
Oho, reklama, oho.
Mhm.
Grasz Harry'ego Pottera?
No.
<laughs>
<laughs>
To musi być naj, najgorszy Harry Potter.
To dosyć dziwne.
Tak.
Spierdalaj! Co to,
Ty z,
Co to podrzuca?
jakie?
Co jest?
ty z twoimi włosami powinieneś Rona.
No.
<laughs>
Nie, nie Rona, debilu, tylko, tylko tego, Draco Malfoya.
O,
Tak, tak, tak.
A, Draco Malfoya, tak samo.
Także... No tak, Draco Malfoya. Tak jest.
o, to było dobre, Paksik, dobre. Świeże.
Tak jest. A ty ze, ze swoimi gabaretami powinieneś Hagrida grać w takich reklamach, także...
O, także koks, koks.
Ale mnie nikt do reklam nie bierze.
To też prawda. O kurwa. O!
O kurczę.
Ała! Ała!
Tu indukcjo.
<coughs>
Dobra.
Ja jestem drugi!
Jedź, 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 jedź. Nie tykam cyby.
Ech. Pierwszy już jest,
Już nie jest.
Ty, co ty robisz?
pierwszy jest.
A, już by...
No nie byłeś pierwszy.
A faktycznie, przepraszam.
Znaczy byłeś.
Aha! Trzeba było go walić na łeb!
No bo dostał przecież.
Ale to nie, miałem, ale miałem, no dostałem, tak, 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 dostałem, ale dlatego krzyczałem.
<laughs>
<laughs>
To nie było...
Dostał, dlatego krzyczał.
Nie bezpowodnie wydarłem ryj.
Wydarłem ery.
Hogaty pierwszy.
Let's go.
Dobra.
Prawda. Więc jak masz tam formułkę, to... O ty gnojku.
Uch, <laughs> popierdoliłem się tak samo, ale ładnie cię zhunciłem, cieszy mnie to.
Ta.
Chociaż tyle, że tak ci ładnie tak...
A ty mnie palnąłeś?
Co?
Ty mnie palnąłeś?
No tak, tak, tak.
A, okej. Chciałem, że tak w sumie lekko
No, jestem pierwszy.
A.
zahaczyłeś, ja tak w ścianę wjechałem.
Już miałem zrobić ci to samo.
Przy tym. Nie, ja mówię, ja mam teraz problem, żeby stwierdzić, czy ty mnie palnąłeś przy takich tych ścinkach.
O ty kur...
Aha.
Ale ty jesteś... A nie, no w sumie... Okej.
O kurde.
No dobra.
<clears throat>
Wypadłem.
Zentorno jak rampa.
Jojek, no.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No.
Nie!
Wal go tą rampą na łeb, ty.
<laughs> O ty szmato.
Ła.
O, ta się.
Wypadłeś?
Kurde, nie dogonię cię. Nie, nie, żyję, no co.
O, ta się.
A tak myślałem, że w dziurkę.
Czemu ty jesteś taki szybki?
Jestem zajebisty, kurwa!
Wal go!
Jeszcze Hogaty wypadł.
Wal go!
O. No.
Wal go na łeb!
To niedobrze, że w tę stronę, bo w drugą my nie przejdziemy, Pax.
No wiem.
<laughs>
I, i, i.
<laughs>
Ja nie wiem, co się dzieje, wy mnie dogonicie z samego tego. Zaraz mnie ktoś zatrzyma.
Nie no, co ty.
Nie, no żyjesz, żyjesz, patrz.
Żyjesz, pomogliśmy ci, przyspieszyliśmy cię.
No. Ale w sumie dziwne, widać, że masz wtedy jakieś dziwne desynki, bo, bo tak jak podjeżdżaliśmy, tak cię ściągało na siłę na dół.
No. No tak, tak.
O chuj.
<laughs>
Tak właśnie czułem.
Ale ty jesteś pizdą straszną, że ty się tak chowasz, Boże.
Nie no, stanąłem centralnie, kurwa, za ścianką, bo
No.
No, no, no.
pomyślałem, no.
No, no, no.
Aha.
Pomyślał, no, no.
Tak, dokładnie, ja wiem, że jojek to są ciężkie słowa, to nie przechodzi ci przez gardło.
<laughs> Pomyślane było.
Ale ty jesteś pizdą, kurwa, najgorszą.
A, no tak, ja nie wiem, co to znaczy, sorry.
Ja pier...
O!
No nie mogę, nie
O kurde,
No pierwszy byłeś.
mogę, nie
Co ty,
spojrzałem, na
mogę.
co ty robisz?
telefon spojrzałem.
No dobra, no nie zmienia
Don't
Pierwszy byłeś.
faktu, że mogę cię, kurwa, wiesz, zwyzywać za takie rzeczy.
text and drive.
O, no nie! Nie, nie!
Jedź, Shepard.
O, odwal się, kurwa, jedź wyścig swój!
<laughs>
Jadę.
Dobrze, dobrze, pukaj go tam.
Jadę swój wyścig. No
Oj, oj, oj.
Nie, otworzy się!
palnąłem go, żeby nie było.
Puść! O.
O, był w duchu. A ja w niego pojechałem. O.
No i chuj.
<laughs>
No i chuj.
Znowu to samo.
I se zleciał.
Znowu to samo.
Hogaty, bo mamy pacjenta między sobą.
Wywal się.
Jakiego pacjenta?
Już żadnego.
O, wygnoje. Nie no.
Już żadnego.
<laughs> Jaki tam pacjent był?
Już żaden.
<laughs>
Był, graliśmy w Surgeon Simulator dwa, no to właśnie
Ech.
Mhm.
to tak wyglądało mniej więcej, w sensie jak my <laughs> grali.
To jest pierwszy.
Masz tego!
Shepard.
Hogaty.
Gokarta! Jak nie?
A!
Ja jest czwarty. Jest...
Byłem... <laughs>
O, głupi. Przecież ja jestem dwa okrążenia do tyłu, chłopie.
No tak.
Ty, co jest? To, to nie przejeżdża!
Jezus Maria.
Przez ten próg, jak się nie jest rozpędzonym.
Jezus Maria, jakie to było paksik złote, Boże
Wal tego małego.
No, przepraszam, spepegowałem, przepraszam.
święty.
O.
Ale spokojnie, jestem tu.
Hogaty, jeb.
Wal tego małego!
A jestem dalej pierwszy, o kurde.
No, wow.
Nie sądziłem, myślałem, że mnie ktoś
No kur... debele!
<coughs>
Dobra, Jojek wyrwał hita.
Ta.
Shepard też.
No i to będzie masakra tymi gokardami.
Dawaj, dawaj, da, dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze ich palniesz. Jeszcze ich palniesz ładnie.
Zamierzam.
O kurczę, ja muszę nawrócić, panie.
Ej, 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 ej!
O nie! Widzisz, że ja nawracam.
Nie jestem w stanie stąd wyjechać. O, dziękuję.
<laughs> Nie
Wal
Zablokowałem się,
ma problemu.
Shepardzika.
zablokowałem się tam, w sensie jakby w tych szynach.
Palnąłeś Shepardzika?
O!
Nie, mnie.
Tak, tak.
Yy, Hogaty pierwszy, <laughs> Hogaty.
A. Co jest?
No tak, no bo mi mówię, że mnie
A.
Pukaj go, pukaj go, pukaj go teraz.
pierdzielną.
Puknij.
O!
No i dobrze.
O!
O.
Dawaj, dawaj.
Ty chuju!
No.
Poknij go tam!
I każdy się będzie pukał. Puknij go tam!
Nie mam jak, obróciło mnie.
Co to było?
Puknij. O nie, unlako, unlako.
Dobra. Ale zdążyłem, o mój Boże.
Nie, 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 jedziemy, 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 jedziemy.
Szybko, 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 szybko.
O, ja wiem, co on zrobi teraz.
Co zrobi? Kto zrobi?
No, Pax.
Co oni mają? O! <laughs>
Siema.
Nie!
Jezus, ja nie chciałem, stary! Nie,
Nie!
Ła.
nie chciałem!
<laughs>
Jakby wypadli, no nie było z mojej winy, tak?
O, kurczę.
To...
Oj.
Pukajcie go, proszę.
No a co robię? Dostał ode mnie, dostał ode mnie, dostał ode mnie.
Jak pukajcie go, że jojka.
Dalej można go złapać, dalej go można złapać.
No jojka, no.
Kurwa.
To jadę.
Lecimy szybko.
Łap go!
Szybko, szybko.
Łap go na łeb.
Puknij go! Hogaty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie!
Pięknie.
Mm. No i chuj.
Dobra, i Paksik wygrał drugi, niech poczeka ładnie.
I Paksi wygrał.
O, dobrze.
Aha, prawda.
Poczekam, poczekam.
A ty tam już jesteś, niepuknięty?
Ja jestem już niepuknięty.
Ale drugi.
No ja jojka puknąłem, no pierwszego puknąłem.
Ja też. Ja też.
Okej, okej.
Więc...
No dobra.
Ale było, intens było, dobrze.
Czekam.
Ale to moje pukanie zrobiło robotę. W sumie.
Dobrze pukasz.
O, słuchaj.
Dobrze kukasz.
Nie pierwszy raz słyszę takie słowa.
Dobra, już jadę.
Nie wjeżdżaj jeszcze!
Nie! Kurw, no!
Co, już nie?
Co jest?
Przyzna Dobra.
Aha. Myślałem, że też już jest.
Dobra, ja przyjadę.
A zdążę, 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 zdążę.
Dobrze, że to jest za, za mną, ale...
A jakby mnie wywaliło cokolwiek.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.